Elo, elo, tak więc witam was bardzo serdecznie w grze Hearthstone. Tak, słuchajcie, ja Hearthstone'a sobie gram już od dawna, dawna, odkąd wyszedł nawet, można powiedzieć. I w sumie nigdy się nie pojawił u mnie odcinek na kanale, chyba się nie pojawił, o ile się nie mylę. Miał się pojawić jeden odcinek, ale poszło mi tak fatalnie, że stwierdziłem, że nie. No i teraz ogólnie miałem przerwę od Hearthstone'a ogólnie jakieś 4 miesiące, ale pisaliście mi, żebym nagrał też, żebym właśnie nagrał Hearthstone'a, tak więc mówię, w sumie czemu nie, co nie, nie grałem od dawna w Hearthstone'a, bo od 4 miesięcy wyszedł nowy dodatek, ci przedwieczni bogowie, czy jakoś tak to nazywa. No i wczoraj właśnie byłem na studiach i sobie na tablecie troszkę pograłem. Chciałem sobie zrobić to i chciałem sobie zrobić to i w sumie zrobiłem to, tylko że taką mniejszą wersję, bo było tam 3 razy wygrać. No i tak mniej więcej to wygląda. Właśnie sobie teraz będę nagrywał specjalnie dla was odcinek z Hearthstone'a, więc mam nadzieję, że się wam spodoba, bo chcieliście w sumie. I zobaczmy, co tu się ogólnie zmieniło, bo tak na tablecie za bardzo nie przeglądałem. Mamy dodatek Whispers of the Old Gods i zobaczmy, czy to jest dodatek, gdzie są tylko karty, czy może tutaj są właśnie jakieś przygody z tego związane z tym. No i z tego co widzę, to ten dodatek to są tylko karty chyba. Możecie sobie tutaj zobaczyć, jak sobie grałem. W Naxx chyba, zobaczmy, na normalu. Na normalu zrobiłem wszystko. Tak więc tak to mniej więcej wygląda. Class Challenge w Naxx. Też wszystkie zrobiłem. <laughs> Ale heroika za to nie zrobiłem. Teraz podobno jest to łatwo zrobić. Zrobiłem tylko jednego, reszty mi się po prostu nie chciało robić. Z Black Mountain, no tutaj to już w ogóle prawie nic nie zrobiłem. No właśnie, jeszcze zostało mi ostatnie skrzydło do zrobienia. Dostajemy Nefariena, dostaniemy. Tak więc spoko. Jeżeli chodzi o League of Explorers, to też chyba biednie, bo nie zrobiłem chyba nic, tak, nic nie zrobiłem, <laughs> dokładnie tak. Tak więc mniej więcej będę sobie tutaj taki powrót do Hearthstone'a robił. Na pewno pojawią się jakieś openingi paczek, bo mamy 8, no na pewno się pojawi niedługo opening właśnie tych paczuszek. Przedwieczni bogowie, czy jakoś tak. Raczej tych tutaj nie będę kupował, bo chciałbym sobie wykupić ostatnie skrzydło, o ile się nie mylę. Zaraz sobie to zobaczymy. Z Ligi Explorerów, a z Black Mountain. Ciekawe, czy mam... Dobra, mam wykupione wszystkie tutaj, ale z Ligi Explorerów chyba, no właśnie, mam dopiero jedno, drugie, dwa skrzydła, więc trzecie za 700 i dopiero jak sobie uzbieram i kupię wszystkie skrzydła, to dopiero wtedy będę zbierał pieniążki na coś innego. A dzisiaj zagramy sobie w Tavern Brawl, czyli tak zwana na polski, a ogólnie widzicie, gram wersję po angielsku, ponieważ byłem graczem World of Warcraft przez bodajże 6 lat.
I nie wyobrażam sobie grania w grę od Blizzarda związaną z Warcraftem po polsku, bo głosy są moim zdaniem słabe, więc gramy sobie po angielsku. W Overwatch oczywiście gram po polsku. I tutaj też do Was pytanie, takie troszkę niezwiązane może z Hearthstone'em. Czy chcielibyście oglądać dalej u mnie Overwatcha, bo jak wiecie, Overwatch kosztuje 200 ponad złotych i zastanawiam się, czy go kupić ogólnie, czy chcielibyście ze mną pograć i tak dalej. No i dobra, jeszcze jedna ważna sprawa. Tutaj możecie mi dodawać do znajomych. Mój nick to Admiros, hashtag 24 i BattleTag, hashtag 2486. Tutaj już mam kilku znajomych, mamy Skyscrapera, mamy Marcina, mojego kolegę, oraz Woody'ego. Oraz kilku jeszcze tam innych znajomych oraz widzów. Ich nie musicie dodawać, wystarczy, że mnie dodacie. No i dobra, tak więc zrobimy sobie karczemną bójkę. I to jest karczemna bójka, która się nazywa Unite Against Mecha Zod, czyli my przeciwko... Razem złączeni przeciwko Mecha Zordonowi, czy jakoś tak. Dobra. Can you beat Gear Master Mechazod? Join forces with another player and see it's cooperative tavern brawl. Wow, coś nowego. Pierwszy raz coś takiego widzę, chyba nie, musieli jakoś niedawno dodać. Więc będzie można zrobić karczemną bójkę w trybie kooperacji, ale nie mam z kim zrobić chyba na razie w kooperacji, więc sobie zaczniemy po prostu taką zwykłą. Zobaczymy, kogo nam dobierze. Czyli będę po prostu ja z innym graczem?
Versus Anduin.
Nie mam pojęcia, jak to będzie działało. No jest koleś.
The light shall bring victory.
I will fight with honor.
No i co? Czyli ogólnie tutaj nam losuje postać, czy może to jest po prostu, czyli po prostu Utherem sobie gramy? Nie mam pojęcia, to mi się nie przyda. Whenever a player casts spell... Dobra, może być. Zobaczmy. Może to się może ogólnie przydać ta karta. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy kamerka jest w dobrym miejscu, tak prawdę mówiąc. Czy nie zasłania czasem czegoś, ale chyba, o ile się nie mylę, zasłania jedynie opcję tego menu. <clears throat> Co to jest? Ja się pytam. Gear Master Mechazod. Must attack his minion. Either of you. Okej. Okay. Wins. Dobra, czyli on wygrywa, jeżeli
Thank you.
nie zostanie pokonany. Czyli ogólnie z tym graczem gramy przeciwko niemu, ale naszym celem jest zabicie Mechazoda. Mogę sobie dać atak?
I can't do that. That's not a valid target.
Nie mogę, dobra. W ogóle zapomniałem, jak się gra w Hearthstone'a. <laughs> Nie wiedziałem. Szaman ma to, co może sobie rzucić, co nie? <clears throat> Boom. I on teraz może atakować, więc musimy to rozegrać taktycznie, żeby go po prostu zniszczyć, zanim się przeistoczy w jakąś nie do pokonania bestię mocy.
Mind if I roll need?
Spoko. Czyli ogólnie nie będę niszczył nic, co należy do mojego frienda. Ała. Czyli ogólnie on zadaje co dwa. Co turę zadaje dwa.
Jade Serpent.
Nice, pandziochę sobie tutaj użyjemy. Jeżeli użyję jakiegoś others, czyli jeżeli on użyje spela, to ja dostanę spela, czyli będzie taka współpraca. Ha, ha. Świetnie, więc mam nadzieję, że on... Wow! Już tutaj załatwił jednego. I pewnie teraz załatwi mi pandę, tak myślę. W ogóle nawet nie ma tutaj napisane, jakie on ma umiejętności. Wow.
Mind if I roll need?
Mind if I roll need. Tutaj taka ciekawostka. Nie wiem, czy wiecie, bo to jest ogólnie Loot Hoarder. To jest taka karta związana z... Co to robi? Pierwszy raz to widzę. Fiora Lightblade. Whenever you target this minion with a spell, gains Divine Shield.
You have been measured.
Mam nadzieję, że moja postać przeżyje. Ogólnie ta postać mówi właśnie Mind if I roll need. Bo w World of Warcraft jest coś takiego, że jak zabijemy jakiegoś bossa, dostajemy loot. Jeżeli gramy w party w 5 osób, załóżmy, czy w 3, to ten loot się dzieli między osoby i pojawiają się na dole itemy i można dać need albo greed, czyli need, że potrzebuje tego itema oraz greed, że po prostu no, chcę ten item sprzedać, chcę go po prostu zamienić na kasę. No i są tacy gracze, którzy po prostu dają wszystko need, bo jeżeli dasz need, to need ma bardziej większy priorytet niż greed. Więc jeżeli ktoś da need, to dostaje ten itemek. A i na przykład inne osoby dały greed, to wtedy te osoby nie dostają tego itemku. I mniej więcej tak to wygląda, że pojawiali się tacy gracze, którzy dawali need, mimo iż nie potrzebowali tego itema, i dawali właśnie need, żeby po prostu go sprzedać, tak? Bo jak ktoś dał, jak cztery osoby dały greed, a jedna osoba need, to ta osoba, co dała need, po prostu dostawała ten item. Tak więc taka karta nawiązująca trochę do graczy, mógłbym tak powiedzieć. Dobra. Ogólnie przydałoby się załatwić tego Mechazoda, ale nie wiem, czy to jest możliwe, bo on jest strasznie silny i niszczy wszystko, co się rusza. Dobra, zobaczymy, co on teraz zrobi. Czy zaatakuje mnie, czy przeciwnika? Nic nie zrobił, ale jego atak się zwiększył. O nie. Doubles minion attack. Przydałoby się wzmocnić tego Staga. Jakbym go wzmocnił tym za piątkę i tym za czwórkę, albo tym za czwórkę najpierw, później za piątkę, to nawet mogłoby się udać. Czyli ogólnie 5, to i to, 7, no i tego już nie dam rady, musiałbym 11, ale mogę użyć za to 5, 9 i to. Dobra, więc to jest ogólnie taktyka. Bum. I kończymy tę turę. Tak więc zobaczmy. O nie! Co on w ogóle zrobił? Bo to jest prioritize. Deals attack damage to biggest minion. Aha, czyli największy minion dostaje damage. Czyli ogólnie chyba rzecz ujmując, opłaca się po prostu postawić jakiegoś słabego miniona i później go dopiero wzmocnić.
Jak widzicie, mi idzie fatalnie, ale mogę zrobić coś takiego. Zobaczmy ogólnie, bo ja jestem paladynem, a nie priestem. Zobaczmy, czy coś takiego w ogóle zadziała. Nie dajmy mu banany. I czy on zginie teraz? No właśnie, bo jeżeli on przeskoczy tu, to pewnie zniszczy tego. Więc powzmacniamy mu trochę. Zrobimy dwa takie silne miniony i on po prostu dwóch nie będzie mógł chyba zniszczyć. Tego zniszczy, a ten przeżyje. No i teraz powinien mu zadać dużo obrażeń, więc taki bardzo ciekawy sposób na zrobienie takiej... No i zginął. Ciekawa sytuacja. Dobra, czyli teraz będę musiał znowu wzmocnić i jego karty. Zrobimy takiego koopa, jakiego jeszcze nikt w życiu nie widział. Czemu? O dobra, on się zabił. No ale spoko. Szkoda, że tak zrobił. Więc teraz będę musiał ogólnie wzmocnić jednego trochę mocniej, a drugiego trochę słabiej. Albo po prostu użyć Divine Shielda. To jest to.
Not on my watch.
Ale nie mogę! Ale nie mogę! A, zapomniałem, nie mogę użyć Divine Shielda na postaciach z przeciwnika.
Justice demands retribution.
Dokładnie. No i mi się mana skończyła. Dobra, dobra, po prostu YOLO, YOLO, co nie? Po 8, o kurde. Czuję, że nie zrobimy tego za pierwszym razem. To jest mało realne. Słabo nam idzie ten koop, coś mi się tak wydaje. O, dobrze. Teraz tego zniszczę albo tego. Mamy do wyboru. Aha, dobra, zaatakował. No spoko, nie wiem, czy to było dobre zagranie ogólnie. Ale jestem pewien, że... Ała! Ty, on jest po prostu silny. Muszę się odleczyć, bo inaczej zginę. Ale jak mój przeciwnik też może zginąć przecież w sumie. 10. I temu damy tyle i ten zginie, a ten nie zginie.
This is my responsibility.
Dobra. Świetnie. No i zobaczymy. Teraz powinien ogólnie zaatakować. Dobra, dokładnie tego. I on teraz 67. No, z deczka bym powiedział, że za dużo. Z deczka bym powiedział, że za dużo ma życia, żeby <laughs> ogólnie go pokonać. I czuję, że po prostu z tym Priestem nie damy rady. Dobra, to się pobawimy planszą, bo w sumie czemu by nie.
Jepson! Odpalamy rakietę. Zastanawiam się ogólnie, czy nie jest za głośny ten Hearthstone. Mam nadzieję, że dźwięk jest dobrze ustawiony. Dobra, tu się mogę coś odleczyć troszkę. Sprawiedliwość żąda pomsty, czy jakoś tak. Dobra, bo i tak ten, co ma najwięcej, zginie. Ale wzmocnimy wszystkich innych za to. Więc teraz powinno się udać. <clears throat> Auć. No i albo teraz, albo nigdy. 67 musimy mu zadać. A z tego co widzę, to zadamy mu jakieś no za 40 w maksymalnym możliwym scenariuszu.
How many fingers do you see?
Albo i 30 nawet, jeszcze mniej nawet. <clears throat> Chyba że on sobie teraz wzmocni tych swoich bohaterów. O, pomógł mi, super. Nice. To się nazywa kooperacja. Jeszcze siebie uleczył, pięknie, ale ten już zadaje 10, więc tak czy siak zginę. 54. Nie, nie ma szans. Ma po prostu za dużo, za dużo życia. Ten potwór. Mechazord. No i teraz dead. No, tak jak myślałem. Pół. I on też ginie. I będzie draft? Defeat. Oboje pewnie mamy defeat. Tak więc, no, jak widzicie, trzeba tutaj lepiej współpracować. Zobaczymy, kogo nam teraz wylosuje. Ogólnie podobają mi się właśnie takie karczemne bójki, gdzie nie trzeba samemu talii składać. Są takie po prostu przyjemne. Wbijacie, nie trzeba, nic nie musisz talii składać, po prostu brawl, dostajesz jakieś karty i to się tak jakoś mniej więcej fajnie prezentuje, moim zdaniem. Mamy jednego znajomego online. Nie no, trzech w sumie. Quad DMG. Heroes of the Storm sobie gra koleś. Worthy Opponent, jak zawsze. No i dobra, mam nadzieję, że tym razem się uda.
Uther versus Anduin.
Okej, spoko, czyli ogólnie dwie takie same postacie jak zawsze.
The light shall bring victory. I will fight with honor.
Dobra, te na razie mi nie są chyba potrzebne. Boostery jakieś. Zobaczymy, co nam wylosuje innego. Przydałyby się jakieś inne karty. Na przykład, o, na przykład z Divine Shieldem postać. To jest to. W sumie nawet nie wiem, czy ten Divine Shield działa.
Greetings.
Napiszmy mu coś miłego, co nie?
Well met.
Żeby tutaj nie było, muszę zakończyć turę.
No, tylko co ile on używa tego Prioritize? Ciekawe. Nie mam pojęcia, tak prawdę mówiąc. Chyba co turę na to wychodzi. Bo co...
Summoning portal open.
Well played.
Well played. <laughs> No spoko. No i tu się zaczyna zabawa. Boom. Seal of the Champion, to jest jakaś nowa karta, pierwszy raz ją widzę. Give a minion 3 attack and Divine Shield. Wow, niezła. Niezła, niezła, naprawdę.
Shields up.
Zobaczymy, czy zniszczy mi ogólnie moją postać. To mnie najbardziej ciekawi. Double Zap. Dobra, użył czegoś innego, więc na razie jest ok. Nie zniszczył mojej karty.
Mighty Milhouse Manastorm!
O, tego się nie spodziewałem. Moje spele 0 kosztują. Increase clock speed. O, o. Niedobrze. <clears throat> Czyli moje spele ogólnie kosztują teraz 0. Nice. I to lubię. Dajmy mu Divine Shielda. To może mógłbym w sumie tego użyć. To byłoby lepsze rozwiązanie. Dajmy sobie 3 ataku. I przywołajmy chłopka.
Reporting for duty.
Dobra. Jolo. Nie! Ło, niewiele brakowało. No i zobaczymy, czy mi zbije Divine Shielda, czy nie zbije. Wychodzi na to, że nie. O, to jest dobra karta, dostanę kryształ. No, jak widać, chyba lepsze karty nam się teraz podpasowały i jest większa szansa na wygranie. Więc boom. Wow, ale lag. Pięknie. Jak widać, mojej karty jakoś nie chce za bardzo atakować.
Funnel cakes! Get your funnel cakes here!
Ja sobie jeszcze przeczekam to i tak zboostuję tą kartę, że po prostu... Okej, zbił mi tarczę, więc jest w porządku, co nie? Nie ma się co martwić, jak zbił mi tarczę, to jest dobrze. Myślałem, że po prostu on od razu zabije, nawet jak mam Divine Shielda. Wtedy ogólnie byłby problem. Dobra, to sobie zwiększył prędkość, to mnie raczej mało interesuje. I powinienem teraz użyć tego. 8. Odleczymy naszego kolegę. I dobra. Tak na wszelki wypadek zostawię sobie kartę, bo patrzcie, znowu chce mnie tutaj zaatakować. No i teraz jak nie będę miał jakiegoś Divine Shielda, to będę musiał po prostu, prawdę mówiąc,
You to master.
tak, jak nie będę miał Divine Shielda, będę musiał go już teraz zaatakować, bo po prostu będzie szkoda mojej postaci. Ale jak widać, idzie troszkę nam No i jolo, no i jolo. Po prostu świetnie. Świetnie. Jeden atak, no to jest dobra karta. Ale ile wytrzymam?
Get your funnel cakes here.
To jest dobre pytanie. Ile wytrzymam?
Reporting for duty.
No nie wierzę. To jest chyba jakiś żart z tymi beczkami. Czy on jest w ogóle do pokonania? Czy ja go w tym odcinku w ogóle pokonam? To jest dobre pytanie.
How many fingers do you see?
Dwa ataku. Spoko. Boom. Dwa atak. Overclock. Super. Po prostu super. Teraz będzie po 8 bił. Dobra, ten sobie powoli tutaj wzmacnia się.
Reporting for duty.
I w sumie to chyba nie byłoby takie głupie, żeby zaatakować, ale jeszcze się nad tym zastanawiam. Dobra, zostawimy sobie jedną kartę. Później wystawimy Bolwara z Divine Shieldem. O, to będzie dobre. O ile w ogóle uda mi się przetrwać aż tyle. Bo z tego, co widzę, to tutaj już nie robi się za ciekawie.
How many fingers do you see?
Ale bym powiedział, że robi się... O! Dobra karta, bardzo dobra. Doubles attack, super. Nice, jeszcze uleczonko, super. Co one w ogóle robią? Zwiększają swój atak. No i jolo, pozdro. Whenever it attacks, spoko. Zawsze jakaś dodatkowa karta się przyda. Sobie przywołamy chłopka. Zobaczmy. Minions attack. Myślę, że tego warto byłoby tutaj wzmocnić jakoś super mega.
My eyes are open.
20. No i dobra, no i jolo, co nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. <clears throat> Ale przydałaby się jakiś Divine Shield, naprawdę. Wtedy mógłbym już tego wystawić. On mi tutaj zniszczył. I zyskałem 7 ataku. No to już mogę go spokojnie wystawiać za piątkę. Ale... O. Ale on już bije po 8, więc... No. Pierwszy raz ogólnie gram taką karczemną bójkę i przyznam się szczerze, że może być ciekawie.
In the light's name.
O, znowu 2 zyskuje ataku, już będzie po 10 bił. Więc teoretycznie zostały nam dwie tury tak naprawdę. O, jest Divine Shield. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Boom.
Musiałem go już teraz wystawić, bo po prostu zróbmy taki manewr. Dobra, on se tam ich wyspałni sporo. Ja mam 10 i zrobimy sobie podwójny A teraz. Chyba że on użyje teraz jakiejś, nie wiem, magicznej sztuczki. Więc uderzę go teraz za 20.
By the holy light!
Wow. By the holy light. I kolejne dwie karty. Wow. Jakby mi teraz spadło jakiś double attack. <gasps> Dobra. Teoretycznie prawie go już teraz pokonamy. Prawie. Bo teraz użyję podwójny atak i będę miał 40, będę go bił wtedy. Więc 40 to jest, prawdę mówiąc, bardzo dużo. Ma 60, ja uderzę za 40, zostanie mu 20. I charge na następną rundę, dobra. Jolo, nie mam wyjścia. 20. I boom. I on go powinien teraz wykończyć, o ile ten nie zaatakuje mnie za jakąś większą liczbę. I za 40. Bang! Giń. Boom. Dobra, mamy 40 i on teraz powinien zniszczyć mojego... Nie, nie wierzę w to. Dobra, i powinien go teraz zniszczyć, powinniśmy wygrać. Mam nadzieję. O ile ten... Dobra, nic nie kombinuj. No i atakuj go. Wszystkim, czym masz. No po co jeszcze się leczysz? No przecież 19 to bez problemu tutaj już zadasz. 7, 7, 14. No, jeszcze z tym to już byłoby nawet ponad 20. No i dokładnie. Well played. Oh yeah. Wygraliśmy karczemną bójkę. I co dostaliśmy? Paczkę. Oczywiście z paczek będzie kiedyś tam opening. Już na moim kanale był opening, więc możecie sobie je zobaczyć ogólnie. No i dobra. Myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Coś mi się tu zacięło. Czemu mi się gierka zacięła? A, dobra, już jest. Taki mały lag tutaj na wstępie. I już się nie opłaca <laughs> robić dalej Brawla, bo po prostu chyba że tak dla zabawy. No i zobacz, mamy tu jeszcze jakiegoś questa, tak więc jeszcze będę musiał zagrać sobie raz wojownikiem i tyle. Dobra, tak więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku i trzymajcie się, elo elo.